No, kochani, trudne się wylosowało.
Życie jest cudowne.
Jak już wszyscy wiemy, działo się. Drugi odcinek to głównie akcja, a mniej samego spojrzenia wewnątrz bohaterów. Był czas na spokój, moment wyciszenia, teraz przyszła nawałnica jak cholera. Twórcy dołożyli tu do pieca, dodając wątek ataku zarażonych na Jackson.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
I tak miasto silnie poturbowane, z dużymi stratami w ludziach, sprzęcie i otoczeniu, ostatecznie całe szczęście przeżyło.
Proszę Państwa!
Ale miło się na to nie patrzyło, bo lubimy Jackson. W końcu to ta jedna, być może jedyna dla naszych bohaterów, bezpieczna przystań. Miejsce, które nie ma prawa upaść, bo jego zadaniem jest nam zapewnić schronienie, bez względu na wszystko. Dom, który zawsze będzie stał tam, gdzie stoi. I Jackson, chwała mu za to, bo strat w tym świecie i tak już jest wystarczająco, nas nie opuszcza i nie zdradza. Wciąż jest tam, gdzie było.
I'm messing with you, man.
Lekko kalekie, przez to chwiejne i niepewne, ale jest. W nim siła, ale też i ból.
Eugene was a firefly?
Ubolewam, że zabrakło może nie dokładnie tej sceny z Diną i Ellie, bo jednak w serialu, mimo że mają te lat 19, wciąż zachowują się i wyglądają jak dzieciaki. W grze jednak sprawiają wrażenie odrobinę bardziej dojrzałych. Ale generalnie szkoda mi, że zabrakło tu czasu, który spędzały razem, a zatem i silniejszego spojrzenia w łączącą dziewczyny relację. No i bardzo lubię, nie oszukujmy się, dynamikę Ellie i Diny. Uważam, że to jeden z najciekawszych, ale też i najważniejszych elementów w growym The Last of Us, który czyni tę historię tak bardzo emocjonalną. Bo gdy już zabraknie Joela, tak bardzo boimy się o Dinę. I o to, że Ellie może znów kogoś w swoim życiu stracić. A taka strata prawdopodobnie przechyliłaby szalę. Z Ellie nic poza mięsem, skórą i kośćmi by nie zostało.
Okay, I have a very serious question for you.
Ale super z kolei jest to, że widzimy Joela z Diną, rozmawiających, działających razem, co tylko w prosty i, co ważniejsze, naturalny sposób nakreśla, że łączą ich jakieś zdecydowanie raczej dobre relacje. Joel troszczy się o Dinę i vice versa. Twórcy zdecydowali, że Dinę, która wskoczyła tu na miejsce Tomiego, uśpią podczas tego wielkiego zdarzenia odcinka. Prawdopodobnie głównie po to, żeby ta scena mogła wybrzmieć odpowiednio, po to, żeby dać przestrzeń Ellie i Joelowi, żeby huknęła, tak jak huknęła w grze. Nie huknęła, ale nie dziwota, że nie huknęła, skoro nic dwa razy się nie zdarzy.
Nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
Emocje pierwszego razu się nie powtórzą, nie zmienia to faktu, że wciąż była to scena mocna. Czy grało się wcześniej w grę, czy wiedziało o tym, co nastąpi, czy tu najbardziej można było skończyć poszatkowanym emocjonalnie, nie wiedziało się na ten temat zupełnie nic.
You don't get to rush this.
I pewnie scena ta zapisze się w historii telewizji. Nie tylko przez swoją brutalność czy bezwzględność, ale chyba przede wszystkim przez to, że życie w serialu nie jest tu łaskawe dla nikogo. Że to świat okrutny, raz wybaczający, raz niewybaczający błędów, ale nikomu nigdy nie oferujący kart lżejszego traktowania.
Go.
Wciąż jednak wolę Ellie z gry. Ta Belli Ramsey oddaje jej ducha w pierwszym sezonie, ale nie do końca podoba mi się to, jaki punkt wyjścia obrali sobie twórcy w sezonie drugim. Mało tu widać rozwoju jej charakteru. Dziewczyna wciąż jest taka sama. Częściej też irytuje, zamiast tylko drażnić i głównie rozbawić. W skrócie, po przeskoku pięcioletnim z pierwszego do drugiego sezonu ciężko tu zauważyć jakieś większe zmiany. A ludzie przecież się zmieniają. Nawet gdy z tych zmian nie do końca zdają sobie sprawę.
Did he make this?
Yeah.
I'm taking this with me.
No, you're not.
I nie chodzi mi tu o zmianę stricte fizyczną, ale raczej psychiczną. Chyba że to sposób twórców na to, aby zobrazować nam, jak bardzo zachowanie Ellie ulegnie transformacji po tym odcinku. Jak stanie się w części zupełnie inną osobą. W części ujawni po prostu też tkwiący w niej, jak i w każdym z nas, mrok.
What's this? There's white things in the air.
Ale i tutaj głęboko skrywany gniew oraz w tym przypadku prowadzący ją na wyniszczającą ścieżkę, tak jak i Abby, brak umiejętności odpuszczania.
It's funny. I have waited so
Oh, just shut the f up and do it already.
Bo zemsta wcale nie jest słodka. Zemsta jest gorzka, obrzydliwa, nie daje ulgi, zabiera. Człowiek w jej poszukiwaniu coraz bardziej się stacza, niknie w oczach, sam siebie unicestwia. Kawałek po kawałku. Ale Ellie i Abby wybierające tę paskudną i przy okazji napędzającą całą historię zemstę, pod wieloma względami są przecież takie same. I to na zemście i jej różnych obliczach będzie skupiał się drugi sezon.
Ale ekipę żeście zmontowali.
Trzeba anulować, bo my przegramy.
Dużo się działo w drugim odcinku. Technicznie to świetna realizacja, wpadło też kilka ładnych kadrów, jak Tommy z miotaczem ognia kontra Purchlak, czy osaczona Abby pod płotem w kopalni.
Jeszcze jak?
Zarażeni po raz kolejny wpadali silnie w oko, nie tylko wspomniany pan Purchlak.
Jeszcze jak?
Śnieżyca potrafiła zakręcić w głowie, a zimowe lokacje po raz kolejny robiły super wrażenie, zwiększając tylko imersję. Ale wciąż jestem większą fanką pierwszego odcinka drugiego sezonu, bo tam, gdzie wolne tempo, dużo gadania i szwendania się, tam i ja.
A państwo są chętni czy niechętni też?
Niechętni.
Ale nie ma tak miło, bo musi być niemiło, a akcja wyrywa się do przodu. I tak muszę przyznać, że przewertował mnie emocjonalnie ten odcinek. Raz, że Jackson, swoją drogą świetny fragment z obroną miasta i spojrzenie na samą logistykę dobrze zaplanowanej i przećwiczonej próby przetrwania. Fajnie się na to patrzyło, no i serio bałam się o Tomiego.
I'm good.
Druga sprawa. Wiadomo, Joel i końcówka odcinka. No, to wciąż boli. Tym bardziej, że dzieje się to na oczach Ellie. I to wtedy, gdy relacja tej dwójki nie jest w najlepszym miejscu. Podobała mi się też już ta ostatnia, ostatnia scena, która uderzyła chyba najmocniej. Jessie, zamroczona po zastrzyku usypiającym Dina i załamana, będąca w głębokim szoku Ellie, wracający do zrujnowanego Jackson, a za nimi nieboszczyk w białym płótnie. No, twórcy dokładnie wiedzieli, co chcieli osiągnąć tą sceną. I dobrze im to wyszło, bo huknęła. A Abby? Dever świetnie gra, a Abby irytuje. Jest uparta, zafiksowana na pomszczeniu ojca, nie ma dla niej powrotu z tej ścieżki. Taka jest i Ellie, ale Abby taka ma być. Zresztą Ellie w głównej mierze też. Pojawić się ma jako ta na pierwszy rzut oka zła, a tak naprawdę stanowić przykład dobrze napisanej, mówię tu o grze, antybohaterki, która zraniła nas tak mocno, która skrzywdziła nasze ukochane postacie, ale której zaczynamy coraz bardziej współczuć, która przeszła tak wiele i która przejdzie jeszcze więcej. A gdy role się zamienią i Ellie będzie tą, która ściga, wpadając w coraz większy mrok i szaleństwo, tak bardzo będzie zależało nam na tym, żeby ta bezsensowna walka w końcu się zakończyła.
Jestem najszczęśliwszy na świecie.
I feel like I'm the luckiest guy in the world. I mean, help me God.
Dziękuję ci, Panie Boże.
No, przygnębiający i bardzo, bardzo, bardzo mroczny będzie to sezon.
Did you just make that up? Yeah.
W obu bohaterkach tkwi zresztą zło, jak zresztą w prawie każdym, komu udało się przetrwać w tym świecie. Zresztą nie tylko w tym. Obie też zostają pokonane przez własne emocje, dla których ujście znajdują tylko w agresji. Czy czeka je zguba? Czy będą w stanie ocalić siebie? A jeśli tak, to jakim kosztem?
A jak one wpływają na człowieka? Źle.
No nic, czekam na więcej. Chociaż nie ukrywam, że się boję, bo fabuła drugiej części gry to szalony, emocjonalny roller coaster. No i ciekawa jestem, jak rozwinie się tu sama Ellie, bo aktualnie nie jestem jej największą fanką. I chcę tu zaznaczyć, że Bella gra świetnie, chociaż fakt gra Ramsey w dużym stopniu opiera się na mało ekspresyjnej grze twarzą, co z kolei może stanowić silny kontrast do co gwałtowniejszych wybuchów złości Ellie.
Pierwsza utrata.
Ale coś mi po prostu nie gra w tym, jak ta postać jest tutaj rozpisana.
Poróżniliśmy się z żoną.
A, no i ciekawie wyszła sama zamiana Diny z Tommym, jeśli chodzi o miejsca, gdzie te postacie się znajdują. Dzięki temu późniejsza decyzja Diny zdaje się być lepiej umotywowana niż tylko podążę za tobą, bo jestem twoją dziewczyną. No dobrze, standardowo co do przyszłości serialu poczekamy, zobaczymy, będziemy wyrokować czy też prognozować. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, być może już w drodze do Seattle.
Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Is it?
We made it.
Holy shit. It's a f***ing city.
Yeah.